Alright, alright. Uh, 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 uh. Lubię być sam, nie obchodzi mnie świat. Lubię być sam, bo jestem sam. Lubię być sam, nie obchodzi mnie świat. Lubię być sam, bo jestem sam. Było dużo ambitnych planów we mnie. Chciałem robić karierę w L A. Choroba, brak motywacji, fałszywi przyjaciele. Teraz się odcinam, w izolacji siedzę. Wykreowałem sobie część mózgu, która wygłusza moją samotność. Przykleiłem skrzydła na taśmę klejącą. Modlę się tylko, by nie odpadły, gdy nastanie lot. O. Rzeczywistość się, tonąłem w niej. Rzeczywistość się, tonąłem w niej. Rzeczywistość się, tonąłem w niej, tonąłem w niej. Dłużej nie będę. Wróżko zębuszko, czy za moje ząbki znowu dostanę wings? Kochana moja, gdy mówisz bądź sobą, czy sobą serio mogę być pierdolony mój mózg, czy od tych leków, gdy rozum tracę dziś? Piszemy rymy, sam w tej galerii, ludzie się patrzą, chuj z tym.
Miałem sen dziwny, psychodeliczny, o tym, jak uratowałem świnkę morską, a ona okazała się być psem. Tonęła, nie umiejąc pływać, a ja uratowałem serce jej. Wtedy zbudziłem się. Na jawie nie jestem takim bohaterem, bo rzeczywistość się.
Rzeczywistość się.
Rzeczywistość się.
Rzeczywistość się. Rzeczywistość się. Rzeczywistość się. Rzeczywistość się. A ja nie chcę ludzi, sam ze sobą nie nudzę się.
Rzeczywistość się.
Rzeczywistość się.
Jakby wykreowałem taką część mózgu, w której wygłusza moja samotność się i w której jest jakby mój świat i moje zasady, moje myśli, moje plany. Trochę wprowadzę go tutaj, powiem co nieco, zdradzę rąbka tajemnicy i przedstawię siebie, <laughs> moją twarz, prawdę. <laughs>
Ha.